Cześć, dzień dobry. Dzisiaj przychodzę do Ciebie z automasażem rozluźnienia żuchwy, tak zwanego bruksizmu. No powstaje on, wiadomo, zaciskamy, czyli ze stresu, z jakichś zmartwień, obaw. Powstaje, yy, zaciskamy i ze stresu głównie zaciskamy te szczęki i przez to tutaj mamy ogromne, twarde mięśnie tej, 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 tego żwacza. Też nawet podczas snu zaciskamy mocno szczęki, no wiadomo, nie mamy na to wpływu, tak się dzieje, ale mamy wpływ, żeby to trochę rozluźnić. I dzisiaj właśnie pokażę sposób na to, żeby rozluźnić żuchwę i no i możliwe, że uda się troszeczkę ją odstresować, co jest bardzo <laughs> ważne w dzisiejszych czasach szczególnie. Dobrze. Ten mięsień żwacza jest tutaj, po jednej stronie i po drugiej, tak? Od kości policzkowej, tu mamy kość policzkową, tak? Do żuchwy. Ten kawałek trzeba wymasować, tak, aby go rozluźnić. Najpierw możemy, spróbujmy tak, żeby go trochę zlokalizować, ale też i trochę poczuć, że tam jest ten mięsień, tak? Czyli yy, dłońmi pod yy, kość policzkową, tak, skroniową. Tutaj o, mhm. Pod nią hmm, palce. Yy, mhm. Tak, ok. I przyciskamy i wolniutko, delikatnie do samej żuchwy ściągamy. Ale nie tak delikatnie gładzimy się, tylko naprawdę głęboko wkładamy te palce, my się aż białe robią i ściągamy. Wolno, to będziemy czuły i możemy trochę przeciągnąć mocniej, o, bliżej ucha, tak? I trochę bliżej ucha. Ściągamy z góry na dół. Tak, z góry na dół i z góry na dół. Ona się, on się już, już się rozluźnia. Druga, druga metoda troszeczkę mocniejsza. Ja mam otwartą twarz, tak? Bu-, buzię mam otwartą i zalecam, tak? Przynajmniej na początku. Można też przy zamkniętej, przy zamkniętych ustach wykonywać ten ruch. No ja, że gadam, to mam otwartą, ale możemy po prostu otworzyć.
Twarz wtedy będzie trochę łatwiej i nie będzie tak, tak bolało, bo ból jest taki specyficzny, ma trochę boleć. No wiadomo, jak sama robisz sobie te, mm, ten masaż, no to czujesz, że w pewnym momencie jak cię bardzo boli, no to nie tak mocno nie naciskasz, ale jeśli możesz, to trochę naciskaj, tak? Tak, żeby nie spowodować wielkiego bólu, ale no żeby ten mięsień się rozluźnił, bo on jest naprawdę twardy. To samo kłykciami pod y, kość policzkową i też ruch posuwisty na dół do żuchwy, też mocno naciskając, tak? I naciskając. O, naciskając. Może być twarz zamknięta, wtedy jest bardziej rozluźniona. Może być otwarta i może być zaciśnięte, mogą być zęby. Wówczas jest tak mocno twardo, ale też ten mięsień się rozluźnia w ten sposób. I jeszcze tutaj ten mięsień jest przyczepiony, ma przyczepy tutaj przy kości tej policzkowej, skroniowej i tutaj przy żuchwie, więc też warto wziąć i takim ruchem posuwistym, hmm, nawet trochę tak oprzeć głowę i tak porobić sobie, yy, znaczy porobić sobie, no po prostu zrobić masaż, wykonywać w ten sposób. O, i na dole to samo, tutaj przy żuchwie. O, w ten sposób. Z jednej strony i oczywiście z drugiej. Yy, taki masaż pomaga rozluźnić stres, który tutaj mamy, zaciskając szczęki i ten y, żwacz się mocno nam tutaj blokuje, no przez to no, cała twarz jest wtedy spięta. Jak rozluźnimy tym, to, tymi metodami masażu y, y, no, żwacz, wówczas też i krążenie jest lepsze, to krążenie oka, krążenie w mózgu, tak, tej, tej naszej y, krwi. No i co? I przez co, przez to też y, staje się twarz y, no, bardziej taka wypoczęta, wyrelaksowana yy, i co? No i taka pięknie, no piękna, tak? <laughs> Czyli nie dla, tylko dla urody, ale też i dla, dla zdrowia warto, warto ten żwacz sobie yy, po prostu yy, rozluźnić. Na sam koniec można swoje ulubione mazidełko. Ja lubię nasze masło do ciała, więc po takim masażu, który troszeczkę już odczuwam, bo jest zaczerwienienie, a nawet mi szczęka trochę boli, więc nawet co drugi dzień można robić, może nie codziennie, ale co drugi dzień. No tak, żeby też takiego dyskomfortu też nie mieć dużego. Tak, masło jest dostępne u nas w sklepie. Masło z y, naszej y, produkcji, receptury, tak, naszego autorstwa, także masło shea, olej arganowy, jagoda goji, pachnie piżmem, jagodą goi. Zapraszam. Wszystkiego dobrego.